Shrek jest pasterzem moim, wszystkiego mi nie braknie, na bagnach święconych pasie mnie, przed osłem okrutnym obroni mnie. W imię Shreka i Fiony i Bagna Świętego.
Amen.
Shrek z wami.
I z bagnem twoim.
Czytanie z listu świętego Piernika do osła. Chuju, nadgryzłeś moją nogę. Wiedz, że zemsta Shrekusa Cytrusa jest wielka, morza się wzburzą, huragan się zbierze, a góry zgniotą twoją krainę. Zemsta jest dwie, L, K, zapamiętaj ośle. Chuj cię zrobił, pizda rodziła, Shrek jest największym bóstwem, weź wierz w niego mocno. Zemsta jest dwie, E, L, K, zapamiętaj ośle. Dis cię jebał, chuj ci zwisa. Shrek większego ma niż Hannah Montana. Shrek z wami.
I z bagnem twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Chrisa Pedałowskiego. Gdy Shrek wyszedł do ludu Zasiedmiogrudniewskiego, osioł diabelski knuł plan zniszczenia Boga jedynego. Bogini Lilii Wodnych Fiona ostrzegła cały Zasiedmiogród przed zagrożeniem piekielnym. Dnia następnego w okolice tej krainy uderzył piekielny meteor z wysłannikami osła. Shrek wraz z swoimi wysłannikami postanowił pokonać tych wysłanników, lecz przegrywali. Nagle zza skały wyłoniła się Fiona. Bogini Lilii Wodnych zniszczyła meteoryt wraz z wysłannikami osła. Teraz dajecie hajs na tace przegrywy życiowe. Nadszedł czas wieczerzy Shrekusa. Wziął w prawą rękę Monsterka Classic i otwierając powiedział: Zebraliśmy się w tym miejscu, aby przegnać moją osobę i dokonać cudu. Oto jest monster święty, na oczach waszych zamienię go w krew własną. Pijcie ją na świadectwo mojej wiary. W lewą rękę wziął chetosy i otwierając powiedział: Zebraliśmy się w tym miejscu, aby przegnać moją osobę i dokonać cudu. Oto chetosy święte, które na oczach waszych zamienię w własne ciało. Jedzcie je na świadectwo mojej wiary. Ciało Shrekusa.
Schramen.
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 I tak oto doszedliśmy do końca tej mszy. Organista niech dalej gra do informacji parafialnych nie. Panie Domianie, proszę grać dalej.
Teraz epkę dla znajomych wydam sam.
Dziękuję. A więc ogłoszenia parafialne. W tym miesiącu obchodzimy bagniste narodzenie, w związku z tym w sklepie parafialnym można się zaopatrzyć w propozycje prezentów do kupienia i opłatka zrobionego na wzór ketosów zamienionych w ciało Shrekusa.
Niech to się nie kończy mi jak American Pie. Jak American Pie. Jak American Pie. Z braćmi założyłem skład, na ich cześć piszę kolejny track.
Także jesteśmy na finiszu okresu zwanego Liliany Fiońskiej, czyli pierwszego tygodnia od ogłoszenia Fiony królową Lili. Ten okres był radosny i pełen pamięci o czasach, w których żyła.
Niech to się nigdy nie kończy mi jak American Pie. Jak American Pie.
Shrek z wami.
I z bagnem twoim.
I z bagnem twoim.
Jak American Pie. Niech to się nie kończy American Pie.
Niech was błogosławi Shrek Wszechmogący, Shrekus Fiona i Bagno Święte.
Jak American Pie.
Schramen.
Jestem młody.